<laughs> Dzień dobry, Kiciusiu. Kiciuś chce się bawić przepychaczką? Auć! Naprawdę tak ci się ona podoba? Możesz ją sobie wziąć, Kiciu. I tak chciałem ją wyrzucić.
Ble, fuj! Co za paskudny zapach! Ale wreszcie berło jest moje! Ha! Ha! Uwaga! Odnalazłem berło z krainy wody!
Kociastycznie! Brawo, Lampo!
A dopiero się rozkręcam, arcykotki! O, o. Wrócę niedługo z nową zdobyczą.
Fuj!
Mam przynieść but bohatera. Ale gdzie ja go znajdę? No proszę!
Bardzo przepraszam, maleńka. Nie zauważyłam cię. O, coś cię boli? Boli cię łapka? Może ten bucik trochę ją osłoni. Właściwie chciałam go wrzucić do kontenera, ale tobie na pewno bardziej się przyda.
Oj! Jaki śmierdzący but! Hurra! Mam swój cenny przedmiot! Chcę wam zaprezentować but bohatera.
Mm. Pięknie! Znalazłaś pierwszy przedmiot!
Ale Lampo przyniósł swą zdobycz już jakiś czas temu.
Co? Nie chcę przegrać z Lampo! Muszę przyspieszyć i wygrać tytuł mistrza.
Następny przedmiot – Puchar Wybrańców. O, o.
Fuj! Kto mógł wpaść na to, że jogurt brokułowy będzie komuś smakował? Fuj!
A.
Nie poczęstowałbym tym nawet najgorszego wroga.
Muszę porwać tę zdobycz.
Ciao, kotku! Masz ochotę na te ości? Dobrze rozumiem? Chcesz ten brokułowy jogurt? No dobrze, kotku. Pamiętaj, że cię ostrzegałem.
A, to na pewno coś wyjątkowo pysznego. Fuj! No ale za to wygram.
Napój królowej? Pomyślmy, skąd go wziąć. Mam go!
Koteczka? O, jaka kizia mizia! Na pewno chcesz być na przyjęciu dla lalek. Powąchaj, jaką herbatkę dla was zaparzyłam. Czyżby za mocna herbatka, księżno Kiziu-Miziu? O, tak miło, że ci smakuje, księżno Kiziu-Miziu. Jesteś jedyną księżną, która ją doceniła. Jeśli chcesz, herbatka jest cała dla ciebie. A?
Dziwne to wyzwanie, bo wszystkie zdobycze niezbyt ładnie pachną.
Będziemy porozumiewać się jak dżungiel, bez słów.
Dzień doberek, świnko morska. Twój czas na wolności się skończył, bo nikt nie ucieknie Brutusowi! <laughs> Hmm? Hmm? E, mój klucz! Te koty! Wpadniecie do mojej klatki!
Miau. Brutus tu idzie!
Trzeba się go pozbyć raz na zawsze. A potem uwolnimy Dadę z klatki.
Mam dobry pomysł, Pilou. Narysuję na ziemi nasze ślady.
Wiem, że gdzieś tu jesteście. Nie zwiejecie mi! Dokąd poszli? <laughs> Ten mój spryt. Pójdę sobie ich śladem. <laughs>
Pilou, Nina, Rysik. <laughs> Dziękuję. A gdzie jest dżungiel?
Mieliśmy mały problem.
Dżungiel! Oni mnie uwolnili. Są świetni.
Dżungiel, wiesz, bez twoich rad to by się nie udało. Nauka twojej mowy się przydała.
A kiedy będę duży, chcę być dokładnie taki jak ty, dżungiel.
Wiedziałam, że wam się uda. Dzięki dżunglowi dostajecie tytuł
Dzikich Zuchów!
Choć ta wiewiórka jest bardziej dzika.
Hej! Widziałam gdzieś tego faceta. Kot X hipnotyzował go kosmicznym urządzeniem.
Agentko, sądzisz, że to kot X za tym stoi?
Zaraz się o tym przekonamy. Chodźmy za tym facetem. Mam przeczucie, że nas zaprowadzi do rozwiązania.
Wskoczył do ogrodu przy willi.
Znam dobrze to miejsce. Mieszka tutaj.
Spójrz. Miałaś rację, agentko Milady. To kot X stoi za tą sprawą. Mamy cię, kocie X. Poddaj się natychmiast i pokaż się.
Kto śmie mi tu przeszkadzać?
Blondie, ja go znam. To boss. Największy psotnik w całym mieście. Hmm. Hmm. Ale na pewno nie jest super złoczyńcą.
Kocie X, hipnotyzujesz ludzi kosmicznym urządzeniem. Oddaj je nam.
Znalazłem je, więc jest moje. Dlaczego mam ci je oddać?
Boss, proszę zrozum, to jest niebezpieczne. Oddaj to nam!
Nie ma mowy, zapomnij. Odkąd to noszę, ludzie się do mnie łaszą, przytulają i przynoszą mi mleczko. Wywalić stąd te dwie kotki!
Agentko Milady, akcja zespołowa?
Możesz na mnie liczyć, agentko Blondie.
Ha!
Hej!
Misja zakończona!
O? Co, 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 co się stało?
I co my tutaj robimy?
Hmm?
Arcykotki razem! Zawołajmy głośniej!
Co to za miauczenie? Uff, jak ja cierpię! Przeklęte koty! Przez nie spudłowałem! Jeżeli ten mur nie jest w stanie ochronić mnie przed koszmarnym kocim jazgotem, to zbuduję sobie jeszcze wyższy!
Idziemy, kotki! Wasze śniadanko! Babciu, co robi Winston?
A co nie widać? Buduję wyższy mur między waszą kocią bandą a swoją prywatnością! Nie! Muszę się pozbyć tych wrednych kotów na zawsze! Albo jeszcze lepiej, pozbędę się wszystkich kotów z miasta! Och, nie bój się, Bosuniu, zostaniesz ze mną. Jesteś moim ukochanym kotkiem i... Co oni tu piszą? Haha, cudownie! Niedługo będziemy wybierać burmistrza, a zatem wystarczy, że wystartuję, a potem wygram! I zbuduję największy w świecie antykoci mur! Ha!
Hej, ludzie! Głosujcie na Winstona! Wybierzcie mnie na burmistrza! Zrobię dla was mnóstwo rzeczy i zbuduję antykoci mur, żeby koty nie panoszyły się w mieście! Głosuj na Winstona! Głosuj na Winstona! Głosuj na Winstona! Głosuj na Winstona! Aha! Głosujcie na Winstona! Głosuj na Winstona! Chcecie wyrzucić z miasta te paskudne koty? Głosujcie! Głosuj na Winstona! <laughs> Od tej chwili wiecie, kogo wybrać. Jedynego, niezastąpionego, niezależnego Winstona.
Własnym oczom nie wierzę. Winston przeprowadza tę panią przez jezdnię.
Głosując na mnie, zyska pani burmistrza z niewątpliwie pięknym uśmiechem i pozbędzie się pani wszystkich kotów na zawsze. <laughs>
Nie, nadal jest złym człowiekiem. Proszę, niech pani go nie słucha. On wszystkich okłamuje.
A... Hmm?
O!
<laughs> Au, wcale nie! Au, au, au,
Arcykotki, jeśli Winston zwycięży, to wszystkie kotki czeka kotostrofa.
Głosujcie na Winstona! Tutaj jest sondaż. Tłumy mnie kochają, więc zostanę waszym ulubionym burmistrzem. Ja. Chcę wybudować bardzo wysoki mur i pozbyć się kotów na zawsze. Spójrzcie! Przeklęte koty! Wyrzucę je z miasta, bo koty są złe!
Kotki nie są złe, tylko potrzebują jedzenia i dużo pieszczot.
Kotki są przesłodkie. Wszyscy to wiedzą.
To się jeszcze okaże. Boss, załatw to! Udowodnij całemu miastu, że koty są złe!
Ha? O, dzięki, kotki. Gdyby nie wasza pomoc, wpadłbym prosto do tej studzienki. Proszę, to dla was.
O. Haha. Zobaczmy, iluż to mieszkańców mnie uwielbia. Co to? Boss, Purchel, zdrap! Mieliście być jak najbardziej wredni, a nie słodcy. Dobra, dobra. Będę musiał zrobić to sam. Udowodnię temu miastu, że koty są złe i niebezpieczne. Miau! Miau!
O, fajnie! Zawsze marzyłem o kotku!
Patrz, Brutusie, ogromny dachowiec.
O!
Winston?
Wybacz pan, nie poznaliśmy pana.
Myśleliśmy, że to ogromny kot.
Ha! Brutus i Bartosz! Hmm. Łapiecie koty, bo ich nie znosicie, tak?
Tak, paskudne stworzenia.
Dobra, możemy stworzyć front przeciwko tym dachowcom, tak? Aha.
Aduniu, jeśli Winston wygra, zbuduje wysoki mur i wyrzuci koty z miasta.
Lampo, wpadłam na pomysł. Zróbcie dużo dobrych uczynków. Przyda wam się energia z tego!
Kluseczki babci! Dobrze, koci przyjaciele, pokrzyżujemy plany Winstona.
O, jaki uroczy, malutki kiciuś. Pogłaszczemy? Mm.
O, jaki słodki kotek.
Wow, to był wyczyn!
Brawo dla dzielnego kotka!
Nasze szanse rosną. Winston nigdy nie wygra.
Haha! Brawo, Bartoszu! Teraz wszędzie jest brudno. Świetnie, Brutusie! Zrób naokoło ślady kocich łapek. Ha, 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 ha.
Spójrzcie, arcykotki! Winston namówił się z kotołapami.
Co oni knują?
Zapaskudzimy całe miasto. Ludzie pomyślą, że to sprawka kotów, a ja zostanę burmistrzem. Ha, ha.
Powstrzymamy ich.
Czekaj, Lampo. Moc kluseczek się wyczerpała.
Nie martw się, Milady. Wpadłam na arcypomysł.
Ha, ha!
Ach, spójrzcie! Koty nabrudziły w całym mieście!
O, przecież to jest niemożliwe. No naprawdę.
Paskudztwo.
Gdy tylko zostanę burmistrzem, przyrzekam, że pozbędę się kotów na zawsze.
Brawo!
Popieram pana!
Wszyscy popierają Winstona, ale wkrótce
poznają prawdę.
Dalej, Klopsiku! Zrób to dla kotów!
To pierwszy projekt, jaki zrealizuję, kiedy tylko zostanę burmistrzem. Antykoci mur!
Zdjęcia, lećcie!
O, nie koty?
Hej! Brutus z Bartoszem zaśmiecili miasto, a Winston był z nimi.
Dręczycie niewinne kotki! O, wy wstydźcie się!
To Winston kazał nam tak zrobić.
A wy słuchacie paskudnego Winstona.
Przepraszamy, popełniliśmy błąd.
Precz z Winstonem!
Precz z Winstonem! Precz z Winstonem! Precz z Winstonem! Precz z Winstonem! Precz z Winstonem!
O ja biedny.